Ja jestem z Pleja, uzależniona od seksu. Proszę panią, szybciej, bo muszę do niego zadzwonić, do Grześka.
Moment, ale nie mam jak. Moment, momencik. Bo to tak szybko maszynka nie działa.
Wiem, ale przepraszam, ale i mi się chce ruchać aż tak. Jezu, trzynastego mi kolega zepsuł, bo miał mi wyruchać za kasę. Proszę za pięć Pleja.
Momencik, moment, nie wiem, czy pójdzie. Moment. Play?
Szybciej, bo ja muszę do Grześka zadzwonić.
Play za piątkę?
Tak, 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 Play za piątkę.
Play za piątkę? Moment, ja nie wiem, czy pójdzie.
Proszę?
Nie wiem, czy pójdzie, momencik. Już.
Ale szybciej, proszę panią, muszę do chłopaka zadzwonić.
Ale dobrze, proszę panią, już. Ja już.
Aż tak mi się chce.
No już, już, już. Już tylko skasuję. Moment, moment, już.
Szybciej.
Proszę, już.
I pięć złotych jeszcze niech pani wyda.
Moment, daj, daj pani jeszcze raz to. Moment. No już.
Szybciej, bo mi się chce grać. Szybko. Jezu, szybko.
Szybciej nie dam rady.
Aż tak mi się chce,
Masz pani.
Ja jestem...
Trzymaj pani piątkę.
Ja jestem... Ja jestem uzależniona od ruchania. Ja muszę się.
Jest. Ja zawsze muszę trafić.